Zapraszam na mały bonus, czyli zadanie tekstowe, które pojawiło się w pierwszym temacie działu pierwszego podręcznika z klasy szóstej. Zadanie piąte, zadanie tekstowe brzmi następująco. Gdy przewożono stos 100 złotówek, załadowano 100 ciężarówek. W każdej z tych ciężarówek worków 100 się zmieściło, a w każdym worku 100 paczek było. W paczce banknotów 100 było też. Jaka to kwota? Pewnie już wiesz. Jak się za to zabrać? Można od początku, można od końca. W całym zadaniu pojawia się jedna liczba 100. I tutaj trzeba wszystko sobie wymnożyć. Na początku było 100 ciężarówek. Mnożymy razy 100 worków, bo tyle w każdej ciężarówce ich było. W każdym worku było 100 paczek z banknotami, dlatego znowu mnożymy razy 100, następnie razy 100, bo w każdej paczce było 100 banknotów i na deser razy 100 złotych, bo taka była nominalna wartość tego banknotu, który posiadaliśmy. To była wersja od tyłu, od przodu zaczęlibyśmy od tego, że mamy 100 złotych, mnożymy razy 100, bo tyle banknotów jest w paczce, razy 100, bo mamy 100 paczek, razy 100, bo jest 100 worków i razy 100, bo jest 100 ciężarówek. I wychodzi nam bardzo ładna suma 10 miliardów. Dalsza część zadania jest następująca. A gdyby kiedyś ta sama kwota w milion złotowych była w banknotach, to czy byłyby potrzebne jeszcze do przewozu ciężarówki, czy nie bardzo? Tutaj mamy takie rozrysowane banknoty, milion złotowe i jak widzimy, żeby uzbierać tą kwotę, która została obliczona, wystarczy 10 takich banknotów, czyli one spokojnie zmieszczą się do kieszeni i nie potrzeba zamówienia transportu ciężarówek. Mam nadzieję, że ten bonus zadań tekstowe Wam się podobał, a już w następnym odcinku obiecane rachunki pamięciowe na ułamkach dziesiętnych.
I never really know what's going on.